EA Sports. It's in the game.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek z gry FIFA World. Zanim przejdziemy do meczu, otworzymy tego bydlaka za 15 tysięcy końców. Tak, klikaj tak. No klikaj. Co jest? No, jest. Uwaga, uwaga i... No co to kurde jest? Srebrny zawodnik premium. What the fuck? Juan jakiś kurna, Sommer, no co to kurwa jest? Joazinho Banega kuźwa, nie wiem, Koeman, jakiś trener do dupy. No co to kurwa jest? To ma być kurwa paczka za 15 tysięcy. Ja pierdolę. No taki kurwa ja jeszcze kurwa nie widziałem. Serio. Dobra, otworzymy sobie złotą paczkę premium. Nie dużą złotą paczkę premium, tylko złotą paczkę premium. Bo w dużej złotej paczce premium nic kurwa nie wylosuje ci dobrego. O. Tak. Zesrałem się ze szczęścia, naprawdę. Iniesta. Zajebiście. Krychowiaka też mam. Howarda, Konko, Aogo. Się chyba nazwać Jajko, a nie Aogo. Albo Jogo. Yoga, chuj wie. Dio Urgu jakiś jeszcze. Parady. Nie wiem. Chyba Gomez, duplikat. Kontrakty i tak dalej. W niektórych fragmentach filmu dźwięk z mikrofonu nie został nagrany, ponieważ jak mogliście usłyszeć w poprzednim otwieraniu paczki, dźwięk ten strasznie się przycinał z niewiadomych przyczyn. Skoro dźwięk z mikrofonu się nie nagrał, postanowiłem przekazać wam parę informacji dotyczących przyszłości mojego kanału.
Pierwsza informacja jest taka, że nadal czekam na tak jakby mój wymarzony procesor do renderowania oraz nagrywania materiałów z gier. Po drugie, pojawi się nowa gra na moim kanale, a tą grą będzie Syndicate. Materiały z przyszłych gier będą tylko i wyłącznie znajdowania sekretów lub znajdziek. To ma być coś podobnego do serii z Wolfenstein 2009 roku, ale bez spoilerowania fabuły gry. Nie przejmujcie się, będą całe let's playe z gier na przykład z horrorów lub z innych gier akcji lub przygodówek. Po trzecie, będą let's playe z gier na PlayStation 2 oraz na Androida, na przykład GTA Vice City Stories lub Brothers in Arms 2. Ale niestety zależy wszystko od kupna procesora. Po czwarte, stworzyłem serwer głosowy dla graczy na, uwaga, 200 miejsc. Żeby wejść na ten serwer, potrzeba programu Ventrilo w wersji 2.1.4. Nazwę IP serwera oraz numer portu macie napisane na filmie oraz w opisie filmu. Żeby was nie zanudzać, za minutę pojawi się mój głos z mikrofonu. Tak więc zapraszam was do odwiedzania tego serwera. Zobaczymy, co będzie w tej paczce. Jestem ciekawy, czy to będzie gówno, czy coś dobrego. Chuj wie. A, wiedziałem, kurwa. Jakiś Bułgar, nie wiem. O, mam brazylijskiego obrońcę prawego, kuźwa. O, menedżera też. Allianz Arena, super. Okej, a teraz otworzymy sobie złotą, darmową paczkę premium, wygraną z turnieju. Zobaczymy, czy to będzie dobra paczka niż poprzednia. O, Samba.
Son. No, niezadowalająca niestety. O, dodatkowo mamy strój AC Milanu. Tak więc, no, można by tak powiedzieć, jest dobrze. Teraz sobie otworzymy sobie złotą paczkę premium za 7,5 tysiąca kafli. Chyba tak się mówi, kafli. Chuj wie. Dobra, co będzie? Znowu to samo, znowu gówno, jak zwykle. Tego miałem kiedyś. Ech, ten jest słaby zawodnik. Dodatkowo Japoniec. Nienawidzę Japońców, naprawdę. O! Strój Chelsea. Zajebiście. Otworzymy teraz paczkę za 7,5 tysiąca coinsów. Otwórzmy ją. Co będzie tym razem? Gówno czy coś dobrego? Gówno. Jak zwykle. Desabato oraz Manninger. Tak. Trening zawodnika, kontrakty. O, trening składu. To może być przydatne. Aha, mam jeszcze duplikata Wolszrajda oraz treningi, modyfikacje oraz inne gówna. Ok, a teraz zobaczycie zaktualizowane składy oraz skład francuski oraz argentyński.
Zapraszam Was do kolejnych odcinków z gry FIFA World. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.